Takie nie wiadomo co w tej pogodzie, bo to ani zima jeszcze, ani Przedzimie.
To jest przedzimie. To jest po prostu przedzimie. <laughs> Tak naprawdę mamy w Polsce, powinniśmy mieć 6 pór roku. Ja wiem, że przedwiośnie wszyscy kojarzymy, oczywiście literatura, ale to nie tylko wiosna, lato, jesień, zima, ale i przedwiośnie, i przedzimie. No i muszę powiedzieć, że w ogóle pory roku zanikają, nie mówiąc już o tych przejściowych, natomiast w tym roku i przedwiośnie się pojawiło, no i na ten moment mamy do czynienia z przedzimiem, czyli musimy się przyzwyczaić do ostrzeżeń. Noce będą już chłodne, ale to nie jest tak, że tylko śnieg popruszy, mogą pojawiać się przy temperaturze oscylującej na granicy zera opady deszczu, czyli bardzo trudne warunki dla kierowców.
To proszę zatem nam podsyłać, ile u Państwa stopni i jak to przedzimie wygląda. Kod QR wystarczy zeskanować, tam już prosta instrukcja. A teraz patrzymy na mapy.
Patrzymy na mapę na 6 stopni, ale tylko teoretycznie, dlatego że temperatura odczuwalna będzie niższa. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka, czas na szczegóły prognozy pogody. Bardzo pogodne na Warmii, na Mazurach, w Gdańsku właśnie, na Nizinie Szczecińskiej, w Wielkopolsce czy na Mazowszu, ale jest jeszcze zbyt wcześnie, jeszcze słońca nie widzimy. W Olsztynie ujemna temperatura 0, w Suwałkach, Bydgoszczy, Toruniu, Poznaniu czy Zielonej Górze, -1 stopień w Zakopanem i w Tatrach. Pojawiają się opady śniegu, w Lublinie nieco więcej chmur, ale też przejaśnienia i 2 stopnie, z tym, że pamiętajmy, że to temperatura na wysokości 2 metrów, w wielu miejscach przygruntowe przymrozki. Dziś najcieplej w Kołobrzegu i we Wrocławiu. Tu możemy liczyć na 6 stopni, ale wiatr niestety z prędkością do 40 do 50 km na godzinę, także we Wrocławiu temperatura odczuwalna na poziomie 3 stopni, a w Suwałkach, gdzie na termometrach 3, przez cały dzień pogodnie i słonecznie, podobnie jak i w Białymstoku czy na Podkarpaciu, w Suwałkach temperatura odczuwalna na poziomie -1 stopnia. Jutro najwięcej słońca zobaczymy przede wszystkim w centrum i na południu, na północy opady deszczu, delikatnie chłodniej. W czwartek spadek ciśnienia do 996 hektopaskali, więcej chmur, choć niekoniecznie więcej deszczu. Natomiast w sobotę i w niedzielę w wielu miejscach mogą pojawić się opady śniegu. Do zobaczenia.